Witam, dzień dobry. Ford Kuga w dwulitrowym dieslu. Trzy błędy zapisane w sterowniku. Może od góry, czyli od takich mniej ważnych błędów, degradacja oleju. Później mamy źle działającą bądź w ogóle nie działającą grzałkę sondy, bo jest błąd w obwodzie podgrzewania czujnika. I trzeci błąd to jest filtr cząstek stałych, czyli niesprzyjające warunki, w których on mógłby się dopalać. Zacznę sobie z tej strony, tak jakby od końca. I tam mamy dozownik oleju napędowego do układu wydechowego, czyli to już Wam kiedyś pokazywałem, taki patent znany z Fordów, nie tylko tutaj. W Pumie też, na przykład w busach to jest 2.2. To jest tak, układ składa się z pompki, takiego, powiedzmy takiej rurki, w której to paliwo odparowywuje, świecy żarowej, dzięki której ono może odparować, czyli świeca podgrzewa, to paliwo odparowywuje, robi taką mgłę, przedostaje się to dalej do wydechu, no i dzięki czemu filtr cząstek stałych może się wypalać. Dobra, ja sobie to mam zamiar wyciągnąć. Widzimy się, jak już to podemontuję. Mam nadzieję, że puści tą poprzeczkę, tylko ściągnę i zobaczymy, co tam się dzieje w tym dozowniku. Tak wygląda dozownik oleju napędowego przed filtrem. Zaklejony, osmolony. Świeca ma 0,7 rezystancji i na pewno była wymieniana, bo tutaj kable przy wtyczce powinien być czerwony i taki jest, natomiast tu gdzieś po drodze jest to łączone już i sama ta świeca była na pewno kiedyś wymieniana. Wyczyścimy to, wrzucę do myjki ultradźwiękowej, niech się to wszystko umyje. Mamy wyczyszczone. Rezystancja, tak jak Wam mówiłem, albo nie, 0,7, 0,8 ohma, myślę, że jest ok. Taki test sobie zrobiłem, pobór prądu przez ten element grzejny, czyli tą świecę żarową, to jest od 8 amperów i spada w dół gdzieś tam do 5, jak już zaczyna się element nagrzewać, także też myślę, że nie jest źle. Dwulitrowa Kuga w dieslu, łańcuch, tam mam klucz, może wejdziemy do środka. O, a na końcu klucza jest sonda. Na końcu klucza jest sonda i mam zamiar teraz tym łańcuchem tutaj jakoś za ogniwo złapać, czymś podhaczyć i być może uda mi się odkręcić. Wszelkie inne metody zawiodły. Stoi na dębowo, a dojście naprawdę marne. No jest, udało się. Pokazywałem Wam na szorcie zmagania z sondą. Sonda nowa jest na miejscu, jeszcze jej nie dokręciłem, ale no powiem Wam, że tak tutaj łut szczęścia mi pomógł, bo <clears throat> gdyby ona nie puściła, to... A żeby łapę tutaj wepchać, zwłaszcza tutaj za Łokieć, tak, zgrubienie, to musiałem sobie popuścić sanki <clears throat> i podłożyć tutaj klucz. Dokładnie tyle brakowało, żeby łapsko tam wepchnąć i tą sondę wykręcić, a później dokręcić. Mam jeszcze błąd o złym stanie oleju, natomiast nie wykasujemy tego błędu, bo on nie da się go usunąć tak po prostu klikając w zakładce wyczyść kody błędów. Trzeba przeprowadzić procedurę inspekcji olejowej, kasowania. O, w ten sposób właściciel wymienia sobie tutaj olej we własnym zakresie, no i najzwyczajniej po prostu inspekcja nie była skasowana. Fizycznie nie wymieniałem, zrobię to dopiero jutro, jak poskładam wszystko do kupy, założę sondę, spróbujemy przeprowadzić procedurę wypalania filtra cząstek stałych i po tej operacji będzie wymiana, ale tak chciałem wam po prostu pokazać, że no jakby nie ma nic wspólnego ten komunikat, ten błąd ze stanem fizycznym oleju, ponieważ da się to zrobić bez wymiany oleju, natomiast trzeba zresetować serwis, inspekcję olejową, bo inaczej błąd będzie cały czas zapisany. Procedura wypalania wymuszona filtra uruchomiona. Zobaczymy, co się stanie, jak się stanie. Na razie idzie dobrze. A tutaj wyskoczył mi komunikat, bo wczoraj odkręciłem przednie koło i wyskoczył mi komunikat o ciśnieniu w oponach, ale wiem, że to po prostu z racji tego, że to koło było odkręcone. Nie wiem, jak w tym aucie można to zresetować. Zresztą dobra, teraz to sobie tym nie będę zaprzątał głowy. Pilnujemy DPF-u. Nie wiem, czy to będzie słychać, ale w momencie, kiedy ten filtr się wypala, słychać z wydechu taki szum jak z palnika gazowego, jak się go odpali. To korzystając z chwili wolnego, doszedłem do tego, że tym przyciskiem resetujemy sobie no, ten komunikat o ciśnieniu w oponach, możemy go skasować. Trochę to trwa, siedzę tutaj już trochę i się nudzę oczywiście, to Wam coś powiem. Olej w tym samochodzie to był 10W40 lany, nie spełniający żadnych norm oczywiście, no bo to, że 10W40 to wcale nie przekreśla w ogóle tego oleju, jeśli zachowuje swoje normy. Można go stosować przy filtrach cząstek stałych, ale to są specjalne oleje i specjalne konstrukcje silników, akurat nie fordowskie, ale mniejsza o to. Chodzi mi o to, że po prostu ten olej nie nadaje się ani do filtra, ani do tego silnika. Natomiast jeszcze inna historia zasłyszana od kolegi, to przychodzi klient do sklepu, kupując olej, skrupulatnie sprawdza, czy ten olej spełnia wszystkie normy przeznaczone do jego silnika, po czym na koniec kupuje jeszcze olej Mixol, bo mówi, że będzie dolewał do paliwa, żeby mu się wtryski nie zatarły.
Procedura przeszła pomyślnie. Błędów żadnych nie wygenerował. Dobra, wymiana oleju, filtra. No i na testy do klienta. Zobaczymy, no ten filtr DPF. Zobaczymy, co z tego będzie. Czy on będzie się chciał regenerować, czy nie będzie się chciał regenerować teraz sam. Trochę mnie martwi ten używany olej. Nie wiem, jak długo to auto jeździło na takim oleju, ale myślę, że to też mogło się przyczynić do degradacji tego filtra. Grande Punto i taka sytuacja nieprzyjemna na koniec dnia. Nieprzyjemna o tyle, że dzisiaj jest sobota i znikąd tego zbiorniczka nie dostaniemy. A jak widzicie po kolorze tutaj i tym nalocie, działo się tutaj już od jakiegoś czasu. Zresztą z relacji właścicielki wiem, że płynu ubywało. Po prostu ułamany już króciec, nadłamany. No niestety sobota, zbiorniczka na hurtowni nie ma. Auto musi wrócić 200 km z powrotem do domu, jeszcze jakiś czas jeździć. A przy odpinaniu tej rury dotknąłem tylko tego wężyka i odpadło. Kurs partyzantki. Mamy śrubę M8 z takim łbem na imbus i z tej śruby muszę wykonać króciec do zbiorniczka. Sytuacja awaryjna, auto musi wrócić 200 km do domu i jakiś czas jeszcze pojeździć, albo przynajmniej wytrzymać do kolejnej wizyty tam już na miejscu mechanika celem wymiany zbiorniczka płynu chłodniczego. Dobra, lecimy z tematem. A po krótkiej chwili nasz króciec wygląda tak. Tutaj gwint wykorzystamy, aby wkręcić w zbiorniczek, bo gładkim, gdybyśmy wsunęli nawet na gorąco, jest ryzyko, że nam się wysunie. Tam ten układ jakby nie było, pracuje pod ciśnieniem. A tutaj mamy baryłkę zrobioną z wykorzystaniem łba śruby i też zabezpieczenie, żeby nam się przewód nie ześlizgnął. Dobra, montujemy. No i króciec wkręcony. Słuchajcie, zbiorniczek okazał się bardziej w gorszym stanie niż przypuszczałem, dlatego że ten naddatek, który tutaj był, ten plastik, po prostu to zmurszało już i to musiałem i tak obciąć do żywego. Na szczęście ta ścianka tutaj jest wzmocniona i w tym miejscu jest grubsza i ten króciec dało się na kleju normalnie wkręcić. Myślę, że będzie trzymać i że swoje zadanie spełni, natomiast no, zbiorniczek z racji swojego stanu jest cały do wymiany. Taka to sytuacja przy wymianie oleju. Bardzo często zaskakuje, no a że dzisiaj sobota, to trzeba było po prostu po partyzancku sobie to poradzić. To grzejemy teraz wóz. W spokoju go zostawiam, a ja sobie idę wymienić filtr przeciwpyłkowy jeszcze. No i zobaczymy rezultat mojej roboty. Myślę, że trzymać powinno, natomiast z racji stanu ogólnego zbiorniczek i tak jest do wyrzucenia, więc ta robota moja to tylko taka, wiecie, na dojazd. I że to się stało u mnie. No, w sumie to lepiej jak u mnie niż na drodze, bo to mogło się stać w każdej chwili. Ten króciec mógł odpaść po prostu. O, także o.